Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj pogadamy sobie na temat Poszukiwaczy Zaginionego Rekina. Jest to film, który przedstawia nam historię znajomych, którzy postanawiają wyruszyć na wakacyjny rejs na prywatną wyspę. W tym samym czasie na wolność wydostaje się genetycznie zmodyfikowany rekin, który plan- planuje zjeść wszystko, co stanie na jego drodze. Reżyserem jest pan Scott Patrick, o którym niestety nie udało mi się znaleźć zbyt wielu informacji. Wiem tylko, że pan Kelly i pan Lloyd, którzy zajęli się scenariuszem, są Kanadyjczykami. Jeżeli chodzi o gatunek filmu, no to jak się możecie domyślić, jest to film grozy. Możemy go sobie obejrzeć na YouTubie, na kanale Kino Świat V O D z polskim lektorem, albo zobaczyć go sobie na przykład na Chili. Tam możecie go sobie wypożyczyć, z tego co wiem, za sześć dziewięćdziesiąt. Natomiast dobra, nic wam nie mówię, nie? Nie chcę robić jakiejś tutaj antyreklamy, żebyście nie kupowali, nie wypożyczali albo coś. Ale myślę, że zanim go sobie wypożyczycie, żeby wesprzeć twórców i żeby obejrzeć drugi raz, to pierwszy raz jednak warto zrobić na YouTubie. Tak, zdecydowanie. Jest to film, który od samego początku wygląda jak parodia takich szczęk, z tym, że wiecie, parodie też trzeba dobrze zagrać, trzeba dobrze wyreżyserować, dobrze zmontować. Natomiast tutaj to wszystko po prostu woła pomstę do nieba, no co ja wam będę mówił. Jest to taki film, no jakiejś klasy B, nie wiem, amatorski i tak dalej, zdaję sobie z tego sprawę, ale wiecie, takie filmy też się da, da zrobić dobrze, tym bardziej, że ten film miał premierę na całym świecie, on jest dostępny z polskim lektorem, to nie jest film, który zobaczyło, nie wiem, pięć osób albo dziesięć na krzyż, tylko wiele, wiele więcej, tak? Jednak on e, miał taki zamysł, żeby dotrzeć do jakiejś większej grupy odbiorców, więc pytanie, dlaczego nie zadbano o to, żeby chociaż aktorzy jakoś sobie, nie wiem, radzili z tymi scenami, żeby montażyści, no nie montowali tego filmu, jakby byli po dziesięciu browarach. Z jednej strony, na początku trochę się śmiałem i myślałem, że to chyba dobrze, nie? Że skoro to miała być taka parodia w zamyśle, to że ja się śmieję. Ale z drugiej strony, potem zacząłem zauważać, że się nie śmieję z tego filmu, z fabuły i tak dalej, tylko śmieję się z nieudolności ludzi odpowiedzialnych za ten film. Po prostu. Cały czas. I potem ten śmiech zaczął się stopniowo przeradzać w takie zażenowanie i w taką irytację. Cały film to generalnie są jakieś takie krótkie rozmowy bohaterów. Jakby, wiecie, nie mamy tu żadnych pięknych widoków, jako że to jest y, kręcone w jakichś, y, mogłoby się wydawać, pięknych lokalizacjach, jakieś malownicze plaże i tak dalej. Nie mamy czegoś takiego. Tutaj są sceny tak naprawdę zbliżenia, jak, jak jacyś bohaterowie ze sobą rozmawiają, jakieś tam, nie wiem, dwie, trzy osoby, no i obserwujemy to. I chwilami, jeżeli czegoś takiego nie widzimy, to wtedy pojawia się nam jakaś taka e, scena, gdzie jakiś facet, i to już kilka razy dosłownie, Zabiera ładną dupeczkę nad jezioro, na jakąś dziką plażę, ona wchodzi do tej wody, facet to obserwuje, czy robi zdjęcia, no i potem ta dziewczyna jest zjadana przez rekina, który wygląda jak wklejony e, gif. Po prostu. No, bo inaczej się tego nie da nazwać, to też to sami zobaczcie, no, co ja wam będę mówić.
You know those little bastards that nip you at your toes in the water?
What's the point of having all that muscle if you're afraid of fish and water?
I'm not afraid of fish. I just said I didn't like them.
Oh, come on. What have fish ever done to you? Flying shark? Flying shark!
Powiem wam, że ten film dostaje ode mnie jeden na dziesięć, natomiast bardzo jestem ciekawy, co by się stało i czy by ktoś to w ogóle zauważył, kiedy bym na przykład pierwszego kwietnia w przyszłym roku wbił sobie na Filmweba i dał temu filmowi dziesiątkę i jeszcze jedną jakąś recenzję pozytywną. Jestem ciekawy, czy parę osób by się złapało i kierując się moją recenzją e, obejrzało ten film, bo <laughs> no byłby to dla mnie niezły ubaw, muszę przyznać, jeżeli kogoś bym tak wkręcił. Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu. No, oceniajcie ten, ten film, to wybitne dzieło, jestem ciekawy waszej opinii również. No i do zobaczenia.